Witam Państwa w niedzielę 17 października. Właśnie łamię prawo ustanowione przez wielkiego prawodawcę polskiego ministra Błaszczaka, który wydał rozporządzenie zakazujące wyrażania opinii w ważnych sprawach w ubraniach przeznaczonych dla sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Żeby nie było wątpliwości, to jest właśnie Rzeczpospolita Polska. Zamierzam wyrazić opinię, no niestety samotnie to robię, ale może nie do końca samotnie. Mam tutaj towarzysza, o którym dzisiaj będzie mowa, znanego Pinokia. Tak już antycypując przyszłość, wsadziłem go ponad rok temu do tej klatki. No, dobrze. <clears throat> Otóż we czwartek, czyli 21, tak? W Brukseli ma się odbyć Rada Europejska, na której premier Morawiecki dzięki interwencji tutaj ważnej bardzo w Europie Angeli Merkel, skierowanej na front europejski jako suka łańcuchowa banksterów z Ameryki, Morawiecki ma za jej sprawą, za jej wstawiennictwem odzyskać fundusze dla Polski, które są teraz zamrożone. Zrobi to w ten sposób, jedzie tam razem z Konradem Szymańskim. Morawiecki, były doradca premiera Polski z mniejszości niemieckiej, z Konradem Szymańskim, byłym polskim narodowcem, politykiem, urzędnikiem. Byłym urzędnikiem czy byłym polskim? No nie wiem, chyba raczej byłym polskim. Więc oni dwaj właśnie za wstawiennictwem naszej złotej pani mają odzyskać pieniądze, a przynajmniej wypłatę 13% na fundusz, ten tam, jak to się nazywa, fundusz odbudowy po klęsce. Te 13% to jest 5 miliardów euro. A czym zapłacą? Zapłacą faktyczną rezygnacją z zasady, którą orzekł Trybunał Konstytucyjny, co wywołało taką ogromną burzę w Polsce i w Europie. Otóż zrezygnują z zasady suwerenności, czy nadrzędności polskiej konstytucji nad tak zwanym prawem europejskim, a faktycznie nad prawem stanowionym przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i najwyższą władzę Unii Europejskiej.
Zrobią to, podpiszą deklarację. Znamy tę deklarację z ubiegłego roku, tak? Wiemy, że też podpisze Morawiecki, Szymański nie będzie nic podpisywał, on tylko podjudza. A myślę, że tam podjudza też <clears throat> prezes Kaczyński, który jest wprawdzie wielkim zwolennikiem suwerenności, ale potrzebuje pieniędzy, tych 13% zaliczki na wybory. No bo wybory na wiosnę być może idą, trzeba będzie przekupić Polaków, dopłacając im do rosnących cen ciepła i innych rzeczy. Właśnie Kaczyński powiedział, że nie obniży akcyzy na paliwa. Skoro on mówi, to znaczy, że on ma władzę obniżania akcyzy. Ciekawe. Nie obniży akcyzy, tylko wpłynie na spółki, państwowe spółki produkujące, dystrybuujące paliwa, żeby nie podwyższały za bardzo cen. Powiedział to tak naokoło, ale tak powiedział w wywiadzie dla Ziemca. Tak, dla RMF. Wczoraj. Tak to było wczoraj. Ja już mi się dni i noce mylą. A więc potrzebują pieniędzy na wybory, więc muszą je mieć. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że te 13% zaliczki i tak by pewnie od Unii Europejskiej dostali. Te 5 miliardów euro by dostali, nie dostaliby dalszego ciągu pieniążków, czyli 87%. Dostaliby 13% zaliczki na różne projekty odbudowlane, na odbudowę Polski po klęsce sztucznie wywołanego <laughs> kryzysu pandemicznego. Dostaliby te pieniądze po to, żeby wszcząć projekty, a potem, jak nie dostaną już pieniędzy dalej, to musieliby to finansować z budżetu zarżniętego przez wielki kryzys. Ba. No bo oczywiście można podnosić podatki, ale ludzie, którym się zawala biznes życiowy, gospodarka, która się zawala, tych podatków za bardzo nie płaci. I to główne źródło dochodów państwa, czyli akcyza i VAT, można je podnosić. Można podnieść akcyzę na cokolwiek, na przykład planujemy teraz podniesienie akcyzy na alkohol, ale to nie znaczy, że dochody z tego wzrosną. Jeżeli gospodarka się wali, to podnoszenie stawki akcyzy i VAT-u nie zmienia, nie tylko nie zmienia przychodów państwa, ale może je obniżyć. No dobra, to tyle o faktach, natomiast teraz postulat. Postulat jest taki. Jeżeli we czwartek ma być podpisana deklaracja, która usuwa, po co mi to? Która usuwa przeszkodę na drodze do tych 5 głupich miliardów euro, czyli 22 miliardów złotych, usuwa tę przeszkodę, żeby były pieniądze na wybory na wiosnę, to znaczy na przekupienie wyborców, to proponuję, ażeby ci, którzy najgłośniej krzyczeli o suwerenności, i słusznie zresztą, ażeby stanęli wspólnie, ramię w ramię przed czwartkiem i powiedzieli nie, nie deklaracji. Teraz wymieniam, kogo bym chciał tam widzieć. Najchętniej. Myślę, że Państwo też. Otóż tak, przy wszystkich trudnościach, wszystkich tych, powiedzmy sobie, wyrzeczeniach, jakich to od nich wymaga. Wymienia trzy nazwiska: Zbigniew Ziobro, Krzysztof Bosak, Robert Bąkiewicz. Razem, chociaż nie muszą się lubić, nie muszą współpracować w innych sprawach. W tej sprawie ci, którzy walczą o wolność, nie mogą odpuścić Morawieckiemu i Kaczyńskiemu też, choćby nie wiem jak szczodrą ręką byli karmieni przez tychże ludzi, nie mogą pozwolić, ażeby Morawiecki tę deklarację podpisał. I niech to idzie w świat. Niech oni wiedzą, że normalni Polacy nie zgadzają się na to, żeby rezygnować z suwerenności. Wiem, że wielu Polaków nie potrzebuje suwerenności. Spotkałem taką panią, rolniczkę. Ja jestem bez samochodu, jak prezes Kaczyński, jak wielki publicysta Ziemkiewicz, nie mam prawa jazdy. Czekałem na autobus na wsi, żeby mnie zawiózł do miasteczka i tam stała pani rolniczka i powiedziała, że Unia jest lepsza od Polski, bo Unia jej dała 100 tysięcy na ciągnik, a Polska jej nic nie dała. No, także dla wielu Polaków Unia jest naprawdę lepsza od Polski. No, car dał, a jakaś prywisliński kraj nie dał. Ale ci, którzy uważają i głoszą to publicznie, że suwerenność nie na sprzedaż, że niepodległość nie na sprzedaż, jak będziemy krzyczeć 11 listopada na Marszu Niepodległości, to muszą zawczasu jeszcze przed 11 listopada i przed 21 października powiedzieć publicznie: niepodległość nie na sprzedaż, nie pozwalamy Morawieckiemu, Szymańskim podpisywać jakiejś deklaracji rządu polskiego o faktycznej rezygnacji z zasady nadrzędności konstytucji nad arbitralnymi wyrokami mianowanych, nie wiadomo nawet dokładnie tak naprawdę przez kogo, sędziów TSUE i przed, no, chodzi to także oczywiście o, nie tylko o TSUE, bo i o Komisję Europejską. No ale to już na roztrząsanie ustroju Unii Europejskiej zostawimy sobie na potem.
Do 21 października zaprotestujmy razem ponad podziałami. Trzy nazwiska podałem. Chodzi oczywiście również o ich całe środowiska i o inne środowiska, które deklarują przywiązanie do niepodległości Polski. Dziękuję bardzo.